Piątek, dziewiątego kwietnia, Katarzyna Wierzbicka, zapraszam na wydarzenia. Wykonawca drogi obwodowej w Tarnobrzegu rozpoczął wyburzenia budynków pod budowę obwodnicy. Drogi prowadzące do terenów objętych rozbiórką są zamknięte. siedemdziesiąt jeden altanek na ogrodach działkowych Kamionka i Związkowiec, jeden dom, schody pod wiaduktem i jeden budynek gospodarczy. Te obiekty stojące na trasie budowanej obwodnicy zostaną wyburzone. Pierwsze prace ruszyły przy ulicy Przyjaźni na osiedlu Miechocin, zaraz po świętach wielkanocnych.
Prace przebiegają zgodnie z harmonogramem. Na tą chwilę y, trwa wyburzenie nieruchomości. Jest to jeden dom plus kolejne wyburzenia to już będą altanki na ogrodach, na ogrodzie działkowym. W ciągu dwóch tygodni najbliższych zaplanowane są wyburzenia y, tych altanek ogrodowych.
Zgodnie z zapowiedziami właściciele i użytkownicy wywłaszczonych działek otrzymają odszkodowania. Choć wykonawca inwestycji rozpoczyna prace wyburzeniowe, wyceny jeszcze nie trafiły do samych zainteresowanych. W jakiej wysokości i kiedy zostaną im wypłacone pieniądze? Tego do tej pory działkowcy nie wiedzą.
Właścicielem tych ogrodów jest Polski Związek Działkowców, natomiast działkowcy jako dzierżawcy wypełniali protokoły, w których uwzględniali swoje nasadzenia, swoje nieruchomości z ogrodzenia. Pani rzeczoznawca, która jest powołana na wniosek wojewody, odwiedziła działkowców. Te operaty przygotowuje. Nie mamy jeszcze wiedzy o wysokości odszkodowań. Na razie są bez wypłat, dopóty, dopóki te operaty nie zostaną przedstawione i dopóki nie będą one przez działkowców i właścicieli zatwierdzone, bo jeszcze mogą być odwołania od tych operatów, od tych wycen.
Poza wyburzeniami cały czas prowadzone są roboty ziemne na odcinku od osiedla Sobów. Wycinka drzew została już zakończona.
W terenie jeszcze pracują, zresztą będą pracować cały czas ornitolodzy, herpetolodzy. W okresie tych dwóch najbliższych tygodni będą też prowadzone roboty związane z zasypaniem jednego stawu przy ulicy Skłodowskiej. On też został już na tą chwilę wydzielony płotkami ze względu na możliwość tam zagnieżdżenia się żab, czyli żeby nie dopuścić też do tego, aby one tam się rozmnożyły, bo musielibyśmy też te prace wstrzymywać, więc nadzór ochrony środowiska tam pracuje cały czas w terenie.
Przypominamy, że na terenach wytyczonych pod budowę drogi obwodowej obowiązuje czasowa organizacja ruchu. Inwestycja ma zostać zakończona do jesieni dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Do Tarnobrzega dotarła pierwsza partia maseczek jednorazowych z przeznaczeniem po cztery sztuki dla każdego mieszkańca, który ukończył czwarty rok życia. Pochodzą one z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Już wkrótce trafią do Tarnobrzeżan. Maseczki trafiły do Tarnobrzega za pośrednictwem wojewody podkarpackiego. Pierwszy etap dystrybucji maseczek będzie obejmował osiedla Wielowieś, Sielec, Zakrzów, Sobów, Podłęże, Mokrzyszów, Nagnajów, Ocice, Michocin, Dzików, Piastów, Stare Miasto i Przywiśle. Dla mieszkańców osiedla Wielowieś, Sielec, Zakrzów, Sobów, Podłęże, Mokrzyszów, Nagnajów, Ocice, Michocin dystrybucję maseczek będą prowadziły jednostki ochotniczych straży pożarnych w dniu dziesiątego kwietnia od godziny dwunastej. Na sygnał dźwiękowy samochodu pożarniczego należy podejść do ogrodzenia swojej posesji i w bezpieczny sposób odebrać maseczki. Dla mieszkańców osiedla Dzików dystrybucję maseczek prowadził będzie zarząd osiedla Dzików jedenastego kwietnia w godzinach dziewiąta trzydzieści do trzynastej przy kościele parafialnym na osiedlu Dzików po każdej mszy świętej. Dla mieszkańców osiedla Piastów dystrybucję maseczek prowadził będzie zarząd osiedla Piastów wraz z jednostką strzelecką imienia Oddziału Partyzanckiego Armii Krajowej Jędrusie siedemnastego kwietnia w godzinach od dziewiątej do piętnastej w dwóch punktach przy piekarni Monika, ulica Bolesława Śmiałego trzydzieści dziewięć, skrzyżowanie ulicy Borów i ulicy Strzeleckiej. Dla mieszkańców osiedla Stare Miasto dystrybucję maseczek prowadziła będzie Biblioteka Publiczna oraz Tarnobrzeskie Centrum Wolontariatu w dwóch punktach przy siedzibie Głównej Biblioteki Publicznej, ulica Szeroka trzynaście w dniach dwunastego, trzynastego, czternastego, piętnastego, szesnastego kwietnia w godzinach od dziesiątej do piętnastej trzydzieści, przy siedzibie Tarnobrzeskiego Centrum Wolontariatu, plac Bartosza Głowackiego trzydzieści cztery w dniach siedemnastego osiemnastego kwietnia w godzinach od jedenastej do szesnastej. Dla mieszkańców osiedla Przywiśle dystrybucję maseczek prowadził będzie Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Tarnobrzeski Dom Kultury, także w dwóch punktach, przy siedzibie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Tarnobrzegu, Aleja Niepodległości dwa w dniach dwunastego, trzynastego, czternastego, piętnastego, szesnastego kwietnia w godzinach dziesiąta siedemnasta oraz przy siedzibie Tarnobrzeskiego Domu Kultury, ulica Słowackiego dwa w dniach dwunastego, trzynastego, czternastego, piętnastego, szesnastego kwietnia w godzinach od dwunastej do szesnastej. Przy odbiorze maseczek należy przestrzegać obowiązujących wymogów sanitarnych, zasłonić usta i nos przy pomocy maseczki, założyć jednorazowe rękawiczki, jeśli to możliwe, zdezynfekować ręce, jednocześnie unikać nadmiernego nagromadzenia się osób, zachowując bezpieczną odległość. Drugi etap dystrybucji maseczek do mieszkańców Tarnobrzega będzie obejmował osiedla Wielopole, Siarkowiec i Serbinów. Jego termin podany zostanie po zrealizowaniu dostawy z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych.
Wraz z początkiem kwietnia na terenie Tarnobrzega funkcjonują dwa nowe punkty selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Oba prowadzone są przez spółkę Santa Eco. PSZOK to miejsce, w którym mieszkańcy w ramach opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi mogą zostawić wytwarzane przez siebie selektywne odpady komunalne, w tym między innymi wielkogabarytowe. Do tej pory tarnobrzeżanie mieli do dyspozycji tylko jeden punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych przy ulicy Rusinowskiego jeden pod tak zwanym Grzybem. Teraz mogą korzystać już z dodatkowych dwóch.
Firma, która wygrała, czyli Santa Eco, zadeklarowała utworzenie dwóch PSZOK-ów. Było to dodatkowe warunki w przetargu, czyli przedsiębiorca startujący mógł dostać dodatkowe punkty.
I ten warunek spełnił. Jeden ze świeżo otwartych punktów zlokalizowany jest na osiedlu Borów przy ulicy Fabrycznej osiem, z kolei drugi na Mokrzyszowie przy ulicy Sienkiewicza sto siedemdziesiąt jeden, wjazd od ulicy Piekarskiej. Jakie odpady można do nich dostarczać?
Tu się zasady nie zmieniły, tak jak można było na, na ulicy Rusinowskiego, tak do tych PSZOK-ów nowo powstałych zawozimy wszelkie odpady komunalne segregowane, czyli to wszystko, co, co wysegregujemy, możemy zawieźć, czyli zarówno metal, jak i plastik, szczególnie wielkogabarytowe odpady, bo na, na ulicy Rusinowskiego mamy również kącik rzeczy używanych, więc odpady wielkogabarytowe, szczególnie meble, mogą dostać drugie życie w momencie, jeśli ktoś zawiezie bezpośrednio, ktoś inny będzie mógł je odebrać, bo niestety spod wiat te, te, te meble już jak namokną, nie nadają się do, do ponownego użycia.
Naczelnik Wydziału Gospodarki Komunalnej i Środowiska Piotr Pawlik apeluje, by również elektryczne odpady odwozić do PSZOK-u.
Niestety mamy taką sytuację, że w momencie, gdy ktoś je wystawia pod wiatami, to, to one często są częściowo rozmontowywane i, i tak naprawdę wtedy to już nie jest odpad elektrośmieć, elektroodpad, tylko odpad komunalny, z którym jest większy problem, jeśli chodzi o zbycie, plus no, dodatkowo jest to zaśmiecenie pod wiatami. Więc tutaj, jeśli, jeśli mieszkaniec może odwieźć zarówno dobry mebel, czy rzecz, którą może ktoś inny wykorzystać, jak i elektroodpady, to apelujemy o dowożenie na, na ulicę Rusinowskiego.
Zalegające przy altanach śmietnikowych tak zwane odpady wielkogabarytowe to obecnie duży problem.
Przy altanach mamy odbiór raz w miesiącu, a mieszkańcy no, wystawiają w trybie ciągłym, to znaczy jakby ten termin sugerowany przez, przez gminę nie jest do końca przez mieszkańców respektowany, więc my jako urząd w porozumieniu z właścicielami wiat, bo no, generalnie na, na właścicielach wiat spoczywa obowiązek utrzymania porządku przy wiatach, czyli również odwożenia e, odpadów będą, wielkogabarytów czy elektrośmieci poza terminem wystawionych. No my współpracujemy z, e, z właścicielami wiat i w tej chwili mm, planujemy uruchomienie także dodatkowych odbiorów, czyli poza tym przewidzianym w przetargu comiesięcznym również planujemy uruchomienie dodatkowych odbiorów Raz w tygodniu, ewentualnie co drugi tydzień, by te wielkogabaryty tak się nie, nie gromadziły przy wiatach.
W miarę możliwości warto jednak odwozić takie odpady do wyznaczonych do tego punktów, by nie szpeciły osiedli. Wszystkie PSZOK-i funkcjonują od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do siedemnastej, zaś w soboty od ósmej do czternastej. Tereny zielone na tarnobrzeskim osiedlu Przywiśle zostaną zagospodarowane. Władze miasta i radni przeznaczyli na ten cel dziewięćset tysięcy złotych. Zarezerwowane w budżecie miasta pieniądze na rewitalizację Przywiśla pochodzą z Funduszu Inwestycji Samorządowych. Dzięki nim mające już sześćdziesiąt lat osiedle trochę się zmieni, zgodnie z potrzebami mieszkańców.
Zarząd osiedla przeprowadzał ankietę i mieszkańcy wskazywali, czego by oczekiwali na tym terenie.
Swoją opinię wyraziło dwustu trzydziestu trzech mieszkańców. Biorąc pod uwagę ich zdanie i oczekiwania, zarząd osiedla opracował obecną koncepcję zagospodarowania Przywiśla. Co zmieni się na tym terenie?
Mają tam powstać tereny rekreacyjne, takie do wypoczynku. Od Lasku Bolońskiego aż przez po przeprawę promową. Będzie odnowiona infrastruktura ścieżek rowerowych, chodników, nowe oświetlenie ławki, zagospodarowanie kamiennego kręgu przy cmentarzu. Będzie wzbogacone tak koncepcyjnie, tak jak, jak mieszkańcy też oczekują. Być może fontanna, może tężnie, na pewno boisko do piłki siatkowej, plażowej, do koszykówki.
Dodatkowo planowane jest założenie ogrodu różanego, wykonanie sprawnościowego toru przeszkód, montaż sensorycznego placu zabaw, stanowiska do obsługi rowerów, czy na przykład zainstalowanie toalety parkowej. Oczywiście teren zostanie uzupełniony nowymi nasadzeniami zieleni.
Środki są zabezpieczone, te dziewięćset tysięcy złotych i będziemy zlecać koncep- opracowanie koncepcji dla tych potrzeb wskazanych przez mieszkańców. I po uzgodnieniu koncepcji z zarządem, z mieszkańcami, na podstawie tej koncepcji będzie opracowany projekt.
Pół miliona złotych trafiło do Starostwa Powiatowego w Tarnobrzegu. Pieniądze te udało się pozyskać w ramach kolejnej transzy Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych to program, w ramach którego rządowe środki trafiają do gmin, powiatów i miast w całej Polsce na inwestycje bliskie ludziom. Pieniądze te można wykorzystać między innymi na budowę żłobków, przedszkoli, remont dróg, jak i inne niezbędne lokalnie działania. Poznaliśmy już beneficjentów kolejnego naboru. Wśród nich znalazł się powiat tarnobrzeski, który otrzymał pięćset tysięcy złotych dofinansowania.
Myśmy występowali o półtora miliona, dostaliśmy pół miliona, za co jesteśmy bardzo wdzięczni.
Dopomógł nam tutaj pan minister Rafał Weber i pan poseł Zbigniew Chmielowiec, także te środki nam się udało zyskać i to jest dla nas duża sprawa.
Na co władze powiatu przeznaczą otrzymane wsparcie finansowe?
Od dawna wymaga remontu budynek Centrum Wsparcia i Rehabilitacji w Gorzycach i chcielibyśmy te pięćset tysięcy przeznaczyć na budowę nowoczesnej kotłowni gazowej. Budynek jest duży, koszty są też duże, wobec tego chcielibyśmy te koszty obniżyć, wybudować kotłownię. No i w tej chwili będziemy wykonywać projekt, tak żeby, żeby tą kotłownię zrealizować. Jeżeli by nam się to udało uzyskać, z, z, wykonać dokumentację, plus uzyskać wszystkie zgody, plus y, przyłącze gazowe, no to chcielibyśmy to zrobić w tym roku. Jeżeli się nie uda, no to w przyszły rok.
Jak informuje starosta Jerzy Sudoł, to byłby pierwszy etap prac. Potrzeby są większe, dlatego zadanie będzie etapami kontynuowane.
Tam y, jest do wymiany kilkadziesiąt okien na nowe termoizolacyjne. Również tam do wymiany są drzwi, a jest tych wejść kilka. No i również chcielibyśmy wymienić windę, ponieważ ta winda jest już w bardzo złym stanie technicznym i, i, i jest stara.
Wśród jednostek samorządu terytorialnego, którym przyznano dotacje, znalazły się także gminy powiatu tarnobrzeskiego. Gmina Baranów Sandomierski otrzymała czterysta tysięcy złotych dofinansowania na inwestycję polegającą na termomodernizacji, rozbudowie i przebudowie budynku remizy w Ślęzakach z przeznaczeniem na wielofunkcyjny budynek użyteczności publicznej. Gmina Nowa Dęba czterysta tysięcy złotych na przebudowę szkoły w Tarnowskiej Woli. W tarnobrzeskim magistracie została uruchomiona usługa pod nazwą Komunikacja bez barier. To wygodny system komunikacji dla osób z ubytkami słuchu i osób głuchych, który pozwala zapewnić wszystkim interesantom nieograniczony dostęp do świadczonych przez urząd usług. Polski język migowy jest naturalnym językiem wizualno-przestrzennym służącym do komunikowania się osób głuchych. Porozumiewanie się z nimi jest sprawą podstawową dla codziennego funkcjonowania w społeczeństwie. Właśnie z tego powodu, chcąc zlikwidować barierę komunikacyjną pomiędzy osobami głuchymi a pracownikami Urzędu Miasta Tarnobrzega, została uruchomiona usługa pod nazwą Komunikacja bez barier. Polega ona na przekazie z zakresu polskiego języka migowego oraz systemu języka migowego za pośrednictwem łączy internetowych.
Działanie systemu polega na nawiązaniu połączenia wideo z Contact Center i rozpoczęciu wideokonferencji.
W czasie rzeczywistym umożliwiającym komunikację trzech osób: pracownika urzędu, urzędu, tłumacza języka migowego oraz osoby głuchej. W tym samym momencie urzędnik poprzez osobę z, z, z platformy udziela wszelkich informacji osobie głuchej, czyli osoba nie potrzebuje nawet wyjścia z domu, może załatwić tą sprawę swoją, będąc u siebie w domu. Oczywiście nie jest to jedyne rozwiązanie, jak również może przyjść do urzędu, mając rozpoczęte połączenie i w taki też sposób rozmawiać z urzędnikiem, bądź wskazać numer telefonu, z którym osoba, osoba tłumacząca połączy się.
Jak skorzystać z tej usługi i nawiązać wideokomunikację z tłumaczem języka migowego?
Najprościej w tym momencie jest wejść na stronę Urzędu Miasta Tarnobrzega. W zakładce Komunikacja bez barier jest ikonka, link, poprzez który następuje to właśnie połączenie.
Do poprawnego połączenia z tłumaczami potrzebne jest urządzenie typu tablet, laptop lub komputer z dostępem do przedniej kamery, mikrofonu oraz głośnika lub słuchawek, odpowiednio skonfigurowana sieć internetowa oraz aktualna wersja przeglądarki Chrome lub Firefox.
W dzisiejszych czasach każda osoba posiada telefon, który jest wyposażony w kamerę, jak i również w mikrofon. I to połączenie może nastąpić z pozycji naszego telefonu. Tym samym poprzez telefon trzeba wejść na stronę Urzędu Miasta Tarnobrzega. W zakładce Komunikacja bez barier należy kliknąć ikonkę w celu dokonania połączenia. Osoby, które będą to robiły pierwszy raz, będą musiały swój telefon, swoje urządzenie dostosować. Zajmuje to bardzo krótki czas, około dwóch minut. Trzeba po prostu dostosować swój telefon. Po dostosowaniu telefonu już za każdym razem będzie możliwe to połączenie.
Usługa jest dostępna w godzinach pracy Urzędu Miasta Tarnobrzega. Za nami święta wielkanocne. Dla tarnobrzeskich strażaków nie był to spokojny czas. W świątecznym okresie, a konkretnie od pierwszego do piątego kwietnia, Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej w Tarnobrzegu odnotowała sporą ilość zdarzeń. Było ich aż trzydzieści trzy.
Większość zdarzeń dotyczyła pożarów, było ich dwadzieścia dwa, dziewięć miejscowych zagrożeń i dwa alarmy fałszywe. Jeśli chodzi o pożary, no to niestety dziewięćdziesiąt pięć procent, bo aż, bo aż dziewiętnaście chyba z tych dwudziestu dwóch dotyczyło właśnie pożarów suchych traw i nieużytków, które właśnie w tym okresie wiosennym no najczęściej jakby angażują nasze siły i środki, do których najczęściej wyjeżdżamy, zarówno my, strażacy Państwowej Straży Pożarnej, jak i strażacy Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu miasta Tarnobrzega i powiatu tarnobrzeskiego.
Do podpaleń suchych traw dochodziło na terenie Tarnobrzega i powiatu tarnobrzeskiego. W wiosennym okresie od początku marca najwięcej odnotowano ich na terenie tarnobrzeskiego osiedla Wielowieś, w miejscowości Chmielów i Cygany w gminie Nowa Dęba.
No niestety ubolewamy nad tym, że musimy wyjeżdżać do tych zdarzeń, ponieważ jak wiemy, te pożary powstają poprzez podpalenia, celowe podpalenia człowieka.
W wielkanocnym okresie dochodziło także do zapalenia się sadzy w kominach. Dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Tarnobrzega w wielkanocny poniedziałek walczyły również z pożarem na osiedlu Dzików.
piątego kwietnia mieliśmy pożar budynku gospodarczego przy ulicy Wałowej. To był niewielki budynek gospodarczy, opuszczony. Sprawdziliśmy go po zakończeniu działań. Na szczęście nikt w środku się nie znajdował, nikt nie ucierpiał.
Działania tarnobrzeskich funkcjonariuszy nie ograniczyły się tylko do gaszenia pożarów. Jak informuje Jacek Widuch, rzecznik prasowy Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Tarnobrzegu, w tym świątecznym czasie strażacy byli wzywani do jednego zdarzenia drogowego. Angażowali się też w pomoc w dotarciu do punktów szczepień.
Jedno ze zdarzeń dotyczyło wezwania do mężczyzny, u którego stwierdzono nagłe zatrzymanie krążenia i strażacy od nas tutaj z jednostki ratowniczo-gaśniczej udali się na miejsce, udzielili pomocy temu mężczyźnie. Takie zdarzenia również odnotowujemy. Zdarza się, że musimy wyjechać i pomóc, pomóc osobom, wykonując określone czynności medyczne, ponieważ jako strażacy jesteśmy uprawnieni do prowadzenia tych podstawowych czynności medycznych w ramach kwalifikowanej pierwszej pomocy. Posiadamy odpowiednie przeszkolenia, umiejętności i sprzęt.
Z racji dużego obciążenia systemu Państwowego Ratownictwa Medycznego i wynikającej z tego niedostępności zespołów ratownictwa medycznego, coraz częściej do zdarzeń wysyłani są strażacy. dwudziestego czerwca tego roku minie dokładnie pięć lat od śmierci księdza prałata Michała Józefczyka. Jest szansa na to, że do tego czasu jedno z tarnobrzeskich rond otrzyma imię długoletniego proboszcza parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Chodzi o rondo u zbiegu ulic Kwiatkowskiego i Zwierzynieckiej w Tarnobrzegu. Nadanie mu imienia księdza prałata Michała Józefczyka to inicjatywa niedawno powstałego Stowarzyszenia Patriotyczny Tarnobrzeg.
Tak naprawdę inicjatywa wzięła się od samych mieszkańców, ponieważ to oni bardzo często podczas różnych rozmów sugerowali, że dobrze by było, aby w mieście jakieś upamiętnienie księdza Michała Józefczyka było. No i sugerowali właśnie, że to rondo jest jeszcze bez nazwy, jest w centrum osiedla, którego on był proboszczem. Dlatego wsłuchując się w te głosy, postanowiliśmy z takim wnioskiem do stosownych władz naszego miasta wystąpić.
Wybór miejsca był oczywisty.
Podczas poprzedniej kadencji Rady Miasta ta lokalizacja już była sugerowana, jednakże no, ten pomysł nie został wtedy zrealizowany.
Jak mówi Adrian Turek, prezes Stowarzyszenia Patriotyczny Tarnobrzeg, ksiądz prałat, wieloletni proboszcz parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy na tarnobrzeskim Serbinowie, zasługuje na takie upamiętnienie.
Ja przez wiele lat byłem lektorem w parafii na Serbinowie, bardzo dobrze się znaliśmy. No i był Takim przede wszystkim dobrym człowiekiem i dobrym kapłanem. Wiele różnych dzieł, które powstało za jego życia. No i wiele też, wiele też inicjatyw, które on po prostu tutaj w Tarnobrzegu dla całej społeczności naszego miasta zrealizował. No i myślę, że jest to odpowiednia osoba, która na takie miejsce upamiętnienia zasługuje.
Stosowny wniosek w tej sprawie trafił do działającej przy Radzie Miasta Komisji Oświaty, Kultury i Sportu i został już pozytywnie zaopiniowany. Podczas sesji Rady Miasta Tarnobrzega zostanie poddany pod głosowanie radnych.
Liczymy, że w kwietniu wniosek trafi na sesję Rady Miasta, poprzez co w czerwcu, czyli dwudziestego czerwca, podczas piątej rocznicy śmierci księdza prałata będzie można to uroczyście odsłonić.
I na dzisiaj to już wszystko. Zaraz po wydarzeniach zapraszam Państwa na sport, programy bardzo kulturalni i pytamy wprost. Natomiast we wtorek, trzynastego kwietnia o godzinie siedemnastej piętnaście na premierowe wydanie programu Z życia samorządu i miasta oraz kolejną odsłonę cyklu Nasza Historia z archiwum Miejskiej Telewizji Tarnobrzeg. Zachęcam do śledzenia naszej strony internetowej oraz profilu na Facebooku, gdzie na bieżąco informujemy o tym, co dzieje się w mieście i regionie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.